Dzisiaj jest sobota. Już jest po godzinie 15.
Kto mnie podpierdolił?
Nie klnij, mówię, że nie przeklinasz.
Ale kto mnie podpierdolił?
Nie
Ja się dowiem i tak.
klnij. Coś się dowiesz, to se porządek zrobi. Dobra.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jak w każdy poniedziałek. Na początek wielkie dzięki za wczorajszego live'a. Jak zawsze spędziłem z Wami, no, prześwietnie po prostu te 3 godziny. Jak zawsze zleciały jak <laughs> z bicza szczelił. Moi drodzy, jeszcze jedno. Paul, ogromne, ogromne dzięki za Twoją wpłatę. Naprawdę <laughs> sporo wpłaciłeś, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Moi drodzy, dzisiaj o sytuacji w Wenezueli, Trumpie, ale to pośrednio. Pozwólcie, że zrobię taki krótki wstęp z tym Trumpem, ale głównie zajmę się naszym rodzimym podwórkiem. Może bym się nawet tym specjalnie nie zajmował tym tematem, gdyby to nie dotyczyło naszego podwórka. No ale gdzie drwa robią, tam wióry lecą, a jak wiecie, pisowcy uwielbiają lizać rów Trumpowi. No ale przejdźmy najpierw do Trumpa. Jak wiecie, staram się nie być od jakichś tam spisków. Nie mam w zwyczaju szukać, nie wiem, masonów pod łóżkiem ani chipów w szczepionkach. No ale są chwile, gdy fakty same pchają się w jedną stronę. A udawanie ślepoty jest albo naiwne, albo po prostu niewygodne. Trump tak naprawdę dzisiaj tonie we własnym gównie. Z tego, co tam wyczytałem, sondaże jego lecą w dół. Ponad połowa Amerykanów mówi wprost, że ma już dość tego despoty.
Najgorzej od startu drugiej kadencji w kraju drożyzna, rachunki duszą ludzi, a leczenie w Stanach to prawdziwy luksus. Ameryka gnije od środka, elektorat Trumpa pęka. Jedni bezkrytycznie biją brawo Izraelowi, drudzy mają już dość klęczenia. Trump wygląda jak figurant Netanyahu. Gotowy wykonać każdy telefon. Krążą też plotki o Epsteinie jako maszynce do haków na elity. Mossad, kompromaty jakieś, sieć zależności. No takie oficjalne nic, ale panika Trumpa mówi więcej niż 1000 dementi. Gdyby był czysty, grałby wa-bank, podobnie jak Nawrocki, nie? Ale on ucieka. Od kilku dni przed akcją, na przykład Sylwester z Netanyahu, no przypadek, no nie żartujmy sobie. To nie była kolacja przy winie, to była odprawa, lista tematów, zgoda, zielone światło i nagle świat dostaje fajerwerki, Gaza, Iran i teraz Wenezuela.
Hola amigos, yo soy su nuevo presidente, el señor Donaldo J. Trumpo. Your ex-presidente, el señor Maduro, is no longer your presidente. He kept talking shit, and fucking around, though, and he ultimately found out, though. Anyway, we're going to make Venezuela grande again. Mucho grande. El bigger y el better than ever before. We're going to drill, baby, drill. We're going to have a big, beautiful fiesta, all the tacos you want. Mucho mariachi, sexy mamacitas, and delicious margaritas. And President Trump is going to be el DJ, okay? Muchas gracias, muchachos. Y let's make el Venezuela grande again. Arriba el Venezuela, amigos.
Jak dla mnie jest to taki teatr dla mas, medialny hałas dla łatwowiernych. Trump potrzebował zasłony dymnej. Własna nieudolność, trzeba było wrzucić coś prostego. Najlepiej kraj słaby, osamotniony, z ropą, gazem, metalami. No, Wenezuela, idealny kozioł ofiarny. Pretekst zawsze ten sam. Narkotyki, demokracja, bezpieczeństwo. No, prawda jest bardziej, można powiedzieć, przyziemna. Ratowanie własnej skóry i kasa dla sponsorów. A Ukraina? No, Ukraina dla Trumpa to problem. Miał skończyć to w 24 godziny. No, taki niewygodny, no, psuje Ukraina narrację Trumpa. Nie pasuje do jego układanki.
Lepiej nie dotykać, najlepiej zignorować. To nie teoria spiskowa, moi drodzy, to jest o władzy strachu, cynizmie, o polityku, który nie rządzi, tylko ucieka i robi przy tym straszny bałagan. I nie uwierzę, po prostu nie uwierzę w to, że Trump tam chce zaprowadzić demokrację. Ach, nie bądźmy naiwni. Przyczyny tej interwencji Trumpa w Wenezueli wyglądają tak. Powiem wam, jakie są przyczyny, prawdziwe przyczyny tej interwencji. Największe złoża ropy naftowej na świecie, szacowane na ponad 300 miliardów baryłek. Złoża złota szacowane na około 10 tysięcy ton. Złoża aluminium szacowane na ponad 300 milionów ton. No i gaz szacowany na ponad 6 bilionów metrów sześciennych. No ale oczywiście powyższe nie ma znaczenia, bo chodzi o dobro obywateli tego kraju, prawda? Jak sam Trump powiedział, będziemy rządzić Wenezuelą do czasu bezpiecznej transformacji, czyli przetłumaczę wam to na taki prosty, chłopski język, może no, na katolicki język. Słowa będziemy rządzić Wenezuelą do czasu bezpiecznej transformacji można śmiało odczytać. Będziemy rządzić Wenezuelą, aż wydoimy ostatnią kroplę ropy, aż wydobędziemy ostatnie kilogramy metali szlachetnych. Zresztą mówiłem wam też na live, Amerykanie tam wprowadzają demokrację, gdzie mają biznes, gdzie jest ropa, gdzie jest złoto, gdzie są pieniądze. Kraje, które nie mają nic, Amerykanie i demokrację mają tak naprawdę głęboko w dupie. Ale tyle na temat tej polityki zagranicznej, bo jak powiedziałem, ja się bardziej interesuję naszym własnym podwórkiem.
Уважаемые товарищи, Венесуэла – это искусственно созданное Рузвельтом государство. Ваши отцы, деды и прадеды не для того сражались с нацистами, защищая нашу общую родину, чтобы сегодняшние неонацисты захватили власть в Венесуэле и запретили американский язык. В связи с этим мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Moi drodzy, jak czytałem wpisy tych żałosnych jegomości, z których bije takie pragnienie, by Trump uprowadził z Warszawy Tuska, i dociera do mnie taka smutna prawda o naszym kraju i społeczeństwie.
A mianowicie targowickie geny przez stulecia nie wytraciły. Dalej są w Polsce ludzie gotowi za garść srebrników zdradzić swój własny kraj i oddać go we władanie obcym. No ale z drugiej strony w sumie jest to dobra wiadomość, bo skoro proszą obcych o interwencję, to są zbyt słabi, by władzę zdobyć w uczciwych wyborach. No ale gdzie jest granica? I tutaj ta kobieta, która uważa się za Polkę, nazywa się Izabela Kloc, PiS z wykształcenia, jest pedagogiem i teologiem, no ale też nie ma co się dziwić, bo jest absolwentką KUL-u oraz Uniwersytetu Śląskiego. Przed karierą polityczną pracowała jako nauczycielka. I tutaj pytanie, czy taka osoba może pracować jako pedagog? Co na to KUL? No ale chyba wpis tego pisowskiego wieprza Sakiewicza no, przebił wszystko. No ten tak zwany obywatel polski, raczej zdrajca, taki typowy targowiczan, no, przebił samego siebie. Asad, Maduro, Tusk, pisał Sakiewicz, który no, przeszedł w przekaz dnia w Nowogrodzkiej i pisowskie tempaki oraz ich elitowe trole, no, publikują gdzie mogą, porównują Tuska do rządu Maduro. Tylko że ten pisowski przygłup, mówię o Sakiewiczu, jeszcze o 11:35 myślał, że w Wenezueli <laughs> rządzi Chavez. Dopiero o 12:44 zmienił post, wpisał poprawnego dyktatora. No, takie mamy pisowskie elity. O, a tak swoją drogą, może się zwrócę, pewnie mnie nie ogląda, ale zwrócę się do premiera Tuska. Kiedy ten antypolski, propisowski ściek Telewizja Republika zostanie wreszcie pozbawiony koncesji, zamknięty, a ruscy agenci tam pracujący po prostu pozamykani? Jeszcze jedna kwestia, bo może to do tych Do tych pisowskich tempaków to nie dociera. Assad więził i torturował obywateli. Maduro doprowadził kraj do głodu. Tusk stoi na czele rządu stworzonego po wyborach przy największej frekwencji w historii. Zestawienie go z krwawymi tyranami to nie tylko błąd, to jest naplucie w twarz i ofiarom tych reżimów i wszystkim Polakom w tym kraju. Nie mówię tutaj o pisowcach, ale o każdemu normalnemu obywatelowi tego kraju. Po prostu Sakiewicz i jemu podobny plankton taką gęstą charą napluł Polakom w twarz.
Agárrese de aquí, agárrese de aquí, agárrese de aquí, que agárrese de aquí, que cógeme que me voy, cógeme que me voy, cógeme que me voy, que cógeme que me voy, así que vaya. Vaya.
Powiem tak do tych zakutych pisowskich łbów. Tusk wraz z koalicjantami wygrał legalnie wybory, rządzi legalnie. Choć niestety popełniają wiele błędów. Ale jeśli jakieś obce mocarstwo wysłałoby tu swoje siły specjalne, żeby polskiego premiera przechwycić, niezależnie jakby się nie nazywał i z jakiej partii by był, i dyktować Polsce warunki, no moim zdaniem takiego Sakiewicza i każdego innego tępaka pisowskiego, który tak, nie wiem, skamle o obcą interwencję w naszym kraju, Polakiem nazwać nie można, a najzwyczajniej w świecie zwykłym zdrajcą. Bo psim obowiązkiem jest tego premiera po prostu bronić. Niezależnie, czy to będzie, czy będzie premierem Tusk, czy Kaczyński, czy którykolwiek. Jest wybranym legalnie premierem, legalnym rządem. I błaganie, skamlanie o interwencję obce państwo jest po prostu dla mnie żałosne. Jest to zdrada stanu. I to jest właśnie taki gen Targowicy. Kiedyś skamlali u carycy Katarzyny Ci zdrajcy Polski skamlali u carycy Katarzyny o interwencję w naszym kraju, łącznie z Kościołem. Dzisiaj skamle PiS i ten cały pisowski plankton u Trumpa o interwencję w naszym kraju, żeby porwał Tuska. No powiem wam, że słowo skurwysyństwo to jest zbyt delikatne określenie na takich zdrajców i antypolaków, bo chyba innego słowa tutaj użyć nie można. Zresztą, moi kochani, wrzucę wam filmik jeden też takiego właśnie pisowskiego kretyna, bo inaczej go nazwać nie można. Na pewno nie jest Polakiem, jest po prostu kretynem. Może ma polski paszport, może ma polskie obywatelstwo, ale Polakiem szczerze wątpię, żeby był. Zresztą posłuchajcie tego kompletnego idioty, bo inaczej go nazwać nie można. Zresztą żadne moje słowo nie odda tego, co ten kretyn wypowiedział w mediach społecznościowych. Sami zobaczcie i sami ocencie.
Panie prezydencie Trump, to jest apel zdecydowanej większości Polaków. Błagamy pana, weź pan od nas również tą starą niemiecką zdradziecką prostytutkę, podnóżka Urszuli i Merkelowej, dodam kłamliwą, jak najszybciej przyślij tutaj śmigłowce i go zabierz. My Polacy mamy dość tej zakłamanej kanalii.
Moi drodzy, te pisowskie półgłówki insynuują, kto powinien być i w jaki sposób następny odsunięty od władzy, jak Maduro w Wenezueli. Można stwierdzić, że najlepiej jakby to zrobił przestępca Trump. Te polityczne bandziory z PiS i największa medialna menda Sakiewicz, no tym razem przegięli po całości. Te wasze wpisy, zaczynając od Sakiewicza, pokazując całe prawdziwe oblicze tych degeneratów politycznych, bandytów i przestępców zorganizowanej grupy przestępczej. Zacznijmy od tego, że Trump napadł na Wenezuelę i porwał prezydenta tego kraju. I tak, wiem doskonale, doskonale sobie zdaję z tego sprawę, że Maduro jest dyktatorem i fałszował wybory. Ale jednak to, co zrobił Trump, jest przestępstwem i złamaniem prawa międzynarodowego.
No, zrobił to oczywiście pod przykrywką walki z narkotykami, które zalewają USA. To jest takie typowe sranie w banie. To jest po prostu zwykłym kłamstwem, pretekstem do aneksji tego kraju przez Trumpa. Według danych wywiadowczych DEA oraz ONZ przez Wenezuelę do USA przechodzi tylko około 10% kokainy dostarczanej do USA, a fentanylu jest praktycznie zerowy. Największy szlak przerzutowy to jest Meksyk. Tutaj Trumpowi chodzi tylko o jedno, o kasę, a dokładnie o ropę i metale ziem rzadkich. Wenezuela ma potwierdzone największe rezerwy ropy światowej, a Maduro stał Trumpowi na drodze do fortuny. Trump niczym nie różni się od Putina i jego napaści na Ukrainę. To jest jedno i to samo. Wyssany z palca pretekst, żeby przejąć w bandycki, siłowy sposób i przestępczy sposób tereny innego kraju. I tutaj przypominam, że mordował ludzi, bombardując wszystkie statki, motorówki, jakie wpływały, które rzekomo przewoziły narkotyki, nie mając nawet 1% dowodu na to. Po prostu rozwalali. Więc jak Trump ma pomóc Ukrainie, jak robi to samo, co dokładnie co Putin. On wymusi, żeby oddać tereny te, które Putin sobie zażyczy i są mu potrzebne. To są dwaj psychicznie chorzy, żądni władzy i kasy obłąkani dyktatorzy. To się podoba w taki sposób, widzą właśnie rządy w Polsce, PiS, Nawrocki i cały ten pisowski plankton. Jak dla mnie jest to oczywista zdrada i nie łudźmy się, że do ich elektoratu cokolwiek dotrze. Mówię tu o elektoracie pisowskim. No i ten cały jegomość, który zajmuje urząd prezydenta, któremu imponuje postępowanie Trumpa i Putina. Ale czy kogoś to dziwi? PiS to jest organizacja przestępcza, wspierana przez służby Kremla, a Nawrocki wywodzi się ze środowiska bandytów. Jest nawet wśród nich morderca, sutenerów skrajnie prawicowych pseudokibiców. Więc Po tym, co zrobił w sobotę PiS i Sakiewicz z Zarubliki, ich wpisy powinny uświadomić całemu społeczeństwu, kim oni tak naprawdę są, co sobą reprezentują i do czego mogą być zdolni. Zresztą już nie raz pokazali, że idą po władzę i pieniądze po trupach. Nie zdają sobie sprawy, że jakby Tusk i rząd Tuska byli jak Maduro i tak rządzili, to cały PiS i te wszystkie jego przystawki i satelity już dawno by siedzieli z Nawrockim na czele. I tak powiedziałem, jak dla mnie jest to oczywista zdrada i nie łudźmy się, że do ich elektoratu cokolwiek, kiedykolwiek dotrze. To jest taka typowa, bezmyślna masa, która potrzebuje, żeby ktoś za nich myślał i dlatego tak łatwo nimi manipulować. Szczują już, może inaczej, szczujnia już dawno powinna stracić tą koncesję. Mówię tu o tej pseudotelewizji Zarubliki. Tym bardziej, że została przyznana jednoosobową decyzją Macieja Świrskiego z pogwałceniem prawa, ale tutaj oczywiście tego problemu nie widzą. Sakiewicz i jego banda powinni trafić za kratki. No, po prostu chyba dość tej szerzenia tej nienawiści. Brak zdecydowanych działań władz upewnia tą bandę całą o ich bezkarności i posuwają się coraz dalej.
Make oil, make oil, make oil great again. Make oil, make oil, make oil.
I kończąc powoli, bo tu chyba więcej nie ma nic do powiedzenia, powiem tylko tak, że każdy, kto nawołuje do obalenia polskiego premiera przez głowę obcego państwa, jest po prostu zwykłym zdrajcą. Jest mędą, który nie zasługuje na polskie obywatelstwo i nazywanie się bycie Polakiem. Dla mnie tacy ludzie są po prostu zdrajcy, którzy za garść srebrników są gotowi sprzedać nasz kraj obcemu mocarstwu. No to jest, nie wiem, to nie jest śmieszne, to jest po prostu przerażające, że tak wspomniałem, ten gen Targowicy jeszcze po prostu przez te okres, przez taki długi okres nie wyparował z części naszego społeczeństwa. No ale, moi drodzy, z drugiej strony nie powinien dziwić nas fakt, że akurat w PiSie i w tej całej otoczce pisowskiej jest takich pełno, pełno właśnie takich targowiczan, pełno po prostu zwykłych zdrajców. Bo tutaj też chcę przypomnieć, może wyszczególnić, że na wpis Sakiewicza no, odpowiedział też Kamiński, który dodał wygenerowane przez sztuczną inteligencję zdjęcie byłego przywódcy Wenezueli otoczonego wojskami i napisał, tutaj cytuję: zobacz, Donald Tusk, jak kończą dyktatorzy. No, powiem wam, w głowie się nie mieści. No, z drugiej strony się wcale nie dziwię, że tutaj na przykład na Sakiewicza został złożone zawiadomienie do prokuratora generalnego za jego wpis podżegający do wojny przeciwko demokratycznie wybranym władzom naszego kraju. Wszyscy powinni być generalnie ścigani i tępieni za nawoływanie do obalenia legalnie wybranego rządu. A sprawa, moi drodzy, jest naprawdę zasadniczo bardzo prosta. Albo jesteś z Polską na dobre i na złe, albo przeciw Polsce. Jeśli jesteś Polakiem, to bronisz swojego państwa, niezależnie czy rządzi nim Miller, Kaczyński, Tusk czy inny konkurent, przeciwnik polityczny. Jeśli jesteś tylko z taką Polską, jaka by ci się podobała, to nie nazywaj się Polakiem, tylko przypadkowym posiadaczem polskiego obywatelstwa. I na tym myślę, że zakończę ten dzisiejszy temat, ale jak zawsze piszcie, komentujcie, oceniajcie, <laughs> jak wy to widzicie. Ja wam już na dzisiaj bardzo dziękuję. Paul, jeszcze raz wielkie dzięki za wpłatę. Wam wszystkim, moi drodzy, za wspieranie mnie i tego kanału. I co, widzimy się przy następnym materiale i czekam na wasze komentarze i opinie. Trzymajcie się, cześć.
Jeśli jesteś zjebanym pisiorem, szybko skontaktuj się z doktorem. Jak myślisz, że Jarek jest cesarzem, został ci kontakt z weterynarzem. Bo na psychiatrę już za późno, bo PiS ci z mózgu zrobił gówno. PiS lubi was, ludzie, bo żeście głupi. Czemu emeryt leków nie kupi? Woli na partię przelew zrobić i tych złodziei chce dorobić. I za 14. emeryturę wynosisz Jarka na tronie w górę. I tak wam walą w puste berety, bo macie rozum, a my niestety. To przez was w Polsce chujowo będzie, gdy tych pisiorów aż tyle wszędzie. Więc proponuję się zastanowić, bo zaraz nie będzie komu robić. Bo jedni kradną, reszta wyjedzie i pozdychacie wszyscy w biedzie.